Rosyjski przywódca stwierdził, iż Ukraina powstała tylko dzięki Rosji i komunistom.
Еще раз подчеркну, что Ukraina для нас это не просто соседняя страна. Это неотъемлемая часть нашей собственной истории, культуры, духовного пространства. Итак, начну с того, что современная Ukraina целиком и полностью была создана Россией. Точнее, большевистской, коммунистической Россией. Этот процесс начался практически сразу после революции тысяча девятьсот семнадцатого года.
Dlaczego tak twierdzi? Odpowiedź jest bardzo prosta. Słyszał takie tezy od dziecka i był wychowany w ustroju komunistycznym.
Ленинские принципы государственного строительства оказались не просто ошибкой. Это было, как говорится, гораздо хуже, чем ошибка. После развала С С С Р в тысяча девятьсот девяносто первом году это стало абсолютно очевидным. В результате большевистской политики и возникла советская Ukraina, которую и в наши дни можно с полным основанием назвать Ukraina имени Владимира Ильича Ленина. Он ее автор и архитектор.
Jest to oczywiście nieprawda. A więc jak powstała Ukraina?
Ludy słowiańskie założyły Ruś Kijowską, którą w dwunastym wieku rozdrobniono na mniejsze dzielnice. Na zachodzie utrzymało się księstwo halicko-wołyńskie.
W kolejnym okresie tereny Ukrainy stały się obiektem ekspansji Wielkiego Księstwa Litewskiego, Chanatu Krymskiego, Wielkiego Księstwa Moskiewskiego i Królestwa Polskiego.
Po połączeniu się Litwy i Polski większa część współczesnej Ukrainy znalazła się w obrębie państwa polsko-litewskiego. W wyniku szeregu powstań kozackich i wojen z Rosją obszar ten został podzielony w tysiąc sześćset sześćdziesiątym siódmym roku pomiędzy Rosję a Polskę, mniej więcej wzdłuż biegu Dniepru.
W wyniku rozbiorów niemal cała Ukraina znalazła się w obrębie Imperium Rosyjskiego. Ukraina Sowiecka wchodziła od tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku w skład Z S R R. Stan ten w zasadzie pozostawał niezmiennie aż do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego. Wtedy to Związek Sowiecki upadł, a Ukraina ogłosiła niepodległość.
Ukraina jest państwem suwerennym od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. W dwa tysiące dziewiątym przystąpiła do programu Partnerstwo Wschodnie. Od dwa tysiące czternastego jest krajem stowarzyszonym z Unią Europejską, a od pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego jest członkiem strefy wolnego handlu z U-, z Unią Europejską.
W związku z obecną sytuacją rząd Ukrainy postanowił wysłać wniosek o przyłączenie do Unii Europejskiej.
Parlament Europejski przyjął aplikację Ukrainy do przystąpienia do Unii Europejskiej i teraz rozpocznie się specjalna, przyspieszona procedura wstępu.